To ja, Gothic dwa, dokładnie to bitwa królów. Staniemy się prawdziwym Rhobarem i pokażemy orkom, jak wygrywa się konflikty.
Właśnie tak.
Po wybraniu frakcji paladynów ruszyłem do pierwszej mapy i szczerze mówiąc kompletnie nie wiedziałem, jak zacząć. Zainwestowałem złoto w lepszą armię. Po chwili obserwowałem, jak święci wojownicy Innosa mierzyli się z plugastwami Beliara. Z daleka biegł już kolejny strażnik ze znacznie lepszymi statystykami. Pokonali jednego zombiaka, po czym udali się na króla. Racja, po co walczyć z plebem? Słabszy strażnik może i przegrał, niemniej zaraz przybędzie kolejny strażnik, znacznie silniejszy. Widząc, w co inwestuje wróg kapkę, chciałem od niego podkraść strategii. Problem polegał na tym, że nie miałem wystarczająco dużo złota. Wróg ma kopalnię, dlatego nie możemy być gorsi i również musimy generować zyski. pięćdziesiąt pięć złota zainwestowane i kopacze będą tyrać na bezimiennego złodzieja. Rozpoczynamy nowy projekt, Górnicza Dolina dwa kropka zero.
Właśnie tak. Witaj w drużynie, chłopcze.
Mamy i pasywny dochód, może dobrze było w to zainwestować wcześniej, trudno stwierdzić, kiedy gra się po raz pierwszy.
Twój wróg wynajął bohatera.
Tak czy inaczej, po zebraniu sześćdziesięciu złota uderzyłem w kolejnego kopacza, ale to, co się stało potem, to gwóźdź do trumny.
Twój wróg wybudował kuźnię.
Wróg wysłał bohatera, który jest niczym ścierwojad, nie dość, że ma dużo H P, to jeszcze ogromne obrażenia, a jak dziobnie pierwszy...
A cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
W takim wypadku mogę zrobić tylko jedno, czym prędzej dostać się do własnego króla i również kupić własnego ścierwojada. Po chwili doszło do bitwy pełnej emocji.
Nasz król jest atakowany.
Za zarobione złoto wybudowałem kuźnię. W sumie bardziej z ciekawości wszystko stawiam, aby wiedzieć, czego się spodziewać w przyszłości i kolejnych podejściach, ponieważ wątpię, że uda mi się tutaj zwyciężyć.
Nasz król jest atakowany.
Dobrze, że nasz król wychodzi do boju i niszczy wszystkich jak leci. Kowalowi kazałem wystukiwać złoto, za które to potem rozwinę kopalnię na maksa. Zobaczcie, jak ładnie szkodnicy z nowego obozu pracują na naszego króla. Po powrocie do bazy miałem ogromne finanse. No, powiedzmy. Mimo wszystko zainwestowałem w lepszą armię, więcej życia, lepsza broń, a na domiar tego pancerz. Kowalowi zmieniłem priorytet. Teraz miał się skupić na kuciu broni. Coraz więcej złota leciało na lepszych wojowników, a tutaj powinien siedzieć bezimienny z szatą Rhobara, a nie jakiś paladyn. Nasi wojownicy może i lecieli do boju, jednak wszystko przegrywali. Już po chwili nasz król był atakowany. To tak jakby ktoś pytał, jak Rhobar drugi przegrywał konflikt z orkami.
Nasz król jest atakowany.
Inwestował w nie to co trzeba. Niemniej on miał lata, aby się na to przygotować, a ja robię to po raz pierwszy. Jak nie należy inwestować w armię i tak dalej.
Nasz bohater powrócił.
Tutaj wychodzi na to, że trzeba zainwestować w lepszego bohatera, ponieważ to on robi tutaj kawał dobrej roboty. Czułem, że jest to przegrana gra. Tak czy inaczej, planowałem odkryć wszystko, co jeszcze skrywa tutaj mapa. Postawiłem magów, u których mamy jeszcze więcej ulepszeń. Armia leciała do boju, co jakiś czas bohater przegrywał, ale wracał jeszcze silniejszy. Gorzej tylko, że armia wroga przewyższa nas siłą dwukrotnie.
Nasz król jest atakowany.
No nie, nasz ścierwojad ma blachy ciężkiego strażnika, a walczyć ma z upadłym paladynem. Wróg ma wszystko dwa razy lepsze, wątpię, że uda się nam odbić od dna. Nawet agresywna inwestycja niewiele daje. Zobaczcie, wrogi ścierwojad dziobnął pierwszy i to jest już koniec. Jego armia nawet już biega z najlepszymi pancerzami. Poza naszym bohaterem nikt nie jest w stanie przebić się przez ich pancerz. Jeszcze jest król, ale go nie liczmy.
Nasz król jest atakowany.
Wynajem nawet najemników, jednak oni wydają się bardzo kiepscy, a na pewno na ten etap gry.
Nasz bohater został... Nasz król jest atakowany.
Jedyna nadzieja była w królu, chociaż widząc jak to wszystko wygląda, niezbyt się łudziłem. Jeszcze próbowałem się odbić, jednak ani lepsi magowie, ani wojownicy nie dawali sobie rady.
Nasz bohater został zabity.
Zwłaszcza że wrogi bohater biegał z kuszą i już z daleka masakrował naszą całą armię.
Kowal stworzył zbroję.
Nasz bohater nawet nie zdołał podejść, podobnie jak król.
Nasz zabity.
Porażka, Amertana upadła.
Będę marnował na ciebie więcej czasu.
To jednak jeszcze nie koniec, tym razem bardziej wiedziałem, w co inwestować. Pierwsze co, to zakupiłem bohatera, ponieważ poza samymi ulepszeniami, on sam również się leveluje poprzez walkę, tym samym jest lepszy i lepszy. Kiedy bohater wyruszył do boju, to wrogowie nie mieli z nami najmniejszych szans. Złoto wpadało na nasze konto, gorzej kiedy doszło do walki z królem. Niszczył naszych wojowników i bohatera, tym samym oddałem mu sporo złota. Zauważyłem dwie rzeczy, kasę możemy generować pasywnie poprzez kopalnię i chyba kuźnię, a drugi sposób to niszczenie wroga. Jak się okaże, jest jeszcze trzeci sposób, ale o nim dowiedziałem się znacznie później.
Nasz bohater został zabity.
Idea jest tutaj, aby nie dojść do króla, bo na chwilę obecną on po prostu one-shotuje naszych wojowników i oddajemy kasę wrogowi. Tym samym on ma kasę na rozwój, a tego byśmy za bardzo nie chcieli. Co musimy zrobić? Niszczyć jego pionki, cały czas trzymać ich w szachu i tym samym nie damy wrogowi kasy na rozwój. Brzmi pięknie, trudniej zrobić, no ale znacie mnie.
Nasz, bo...
Bądź co bądź, kolejne złoto poszło na kopalnię, jak i kupno większej ilości kopaczy. Będą tutaj cały dzień pracować na bezimiennego. Nasza armia nieźle trzyma wroga w szachu. Być może nasi strażnicy są słabsi od najemników, wszak nie inwestowałem w nich. Jednak tu widać, kto jest najważniejszy. Co z tego, że wróg ma silniejsze jednostki, skoro idzie bohater, niszczy i tak wszystkich na swojej drodze i zdobywa jeszcze więcej doświadczenia.
Nasz bohater zyskał poziom.
Ze spraw ekonomicznych wykupiłem ostatniego kopacza, wybudowałem kuźnię i kazałem kowalowi skupić się na złocie, a nasz bohater już po chwili pchał się do kolejnej walki.
Nasz bohater został zabity. Nasz bohater powrócił.
Dobrze.
Epicki wydaje się, by szybciej się wskrzeszał, tym samym przegra, zaraz wraca i dalej może levelować. Najlepsze jest to, że wróg wciąż nie wykupił swojego bohatera, tym samym nasz ma już trzeci poziom. Powiem tak, wróg jest daleko w tyle. Co ciekawsze, odkryłem, że w tej grze są runy i można się teleportować, a ja biegam po mapie. Potrzebujemy dorzucić do armii magów, a nasz bohater coś często przegrywa. Jak się okaże, kłopotem nie są wojownicy wroga, tylko ich król, który zadaje ogromne obrażenia.
Nasz bohater zyskał poziom.
Nasz bohater został zabity.
Dobrze.
Nasz bohater powrócił.
Z tego właśnie powodu potrzebujemy, by nasz bohater miał lepszy pancerz, a najlepiej to najlepszy. Wtrącę, że jeśli odcinek wam się podoba i chcecie mnie wesprzeć, aby lepiej się pozycjonował, to byłbym wdzięczny za każde polubienie, podbicie, jak i komentarz.
Nasz bohater zyskał poziom.
Zachęcam również do subowania, aby nie ominęły was kolejne odcinki z Gothica, bo pomysłów mam jeszcze sporo i niedługo realizacja.
Nasz bohater został zabity.
A ja mogę wam powiedzieć tylko jedno, piękne, jak i wielkie dzięki. Ten wrogi król to za dobrze sobie radzi. Bohaterze, czy tak walczy obywatel Myrtany? Jam jest Rhobar i rozkazuję ci walczyć lepiej.
Ja... Ja...
Paladynie! Przynosisz hańbę tej krainie!
Nasz bohater został zabity.
Paladynie!
Jak nic, nasz kumpel potrzebuje lepszego oręża. Patrzcie, jak pcha się już do walki. I takich obywateli Myrtany to ja szanuję. Powoli również inwestowałem w kuszę. Król był ciągle pod naporem naszych sił.
Nasz bohater został zabity.
Chyba wiedział, że sytuacja jest bardzo nieciekawa, z tego powodu postanowił się schować.
Nasz bohater powrócił.
I to jest właśnie najlepszy moment, kiedy strażnicy zajmują króla, a nasz bohater leje go po plecach. A dzięki ciągłym atakom ten sam nie wie, z kim ma walczyć. Potrzebujemy lepszej broni, wówczas to wróg nie będzie mieć szans.
Nasz bohater został zabity.
Co więcej, zainwestowałem w kuszę. Zresztą sami zobaczcie, jak ona świetnie działa.
Nasz bohater...
Tyle!
Nasz bohater...
Powiedziałem, że potrzebuję lepszej kuszy. Jeszcze lepszej kuszy. Dobra, pora na testy bojowe.
Nasz bohater zyskał poziom. Nasz...
Paladynie!
Magowie to trochę beznadziejni są, swoimi runami nie przebijają się przez króla.
Nasz bohater powrócił.
Może warto w nich kapkę zainwestować? Może. Król nieprzyjaciela nie ma żadnych szans. W końcu musiał nastąpić jego koniec, a my wygraliśmy. Tak się właśnie walczy o wolną Myrtanę.
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę. Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie.
Ale to jeszcze nie koniec, mamy jeszcze inne mapy. Rzecz w tym, że po zerknięciu jak one wyglądają, strasznie mi się nie spodobały. Tysiące przejść, moja armia biega losowo, fajna idea, ale jakoś tego nie widzę, a na pewno nie chce mi się denerwować z tymi wszystkimi przejściami i szukaniem, co jest właściwe. W związku z tym uznałem, że zagramy jeszcze raz na poprzedniej mapie, ale tym razem na wyższym poziomie trudności. I sprawdźmy, czy jestem gotów ponieść brzemię bycia królem. Podobno zwycięskiej strategii się nie zmienia, początek wręcz idealny.
Twój wróg kupił kopalnię.
Tylko w ten sposób jest jeden problem.
Nasz bohater został zabity.
Pod koniec oddaję nieprzyjacielowi masę złota. Nie podoba mi się ta idea. Zróbmy to inaczej. Nowa gra i tym razem pierwsze co to wbudowałem kowala. Mało tego, dałem mu proste zadanie. Ma wystukiwać złoto. Nic więcej nas w sumie nie interesuje, a w międzyczasie żołnierze będą mierzyć się w tarczkach. Wygrywamy, czyli zbieramy kasę, a wróg dalej stoi z rozwojem. Wspaniała wiadomość, ponieważ mamy kowala, a już zarobione złoto zainwestowałem w Górniczą Dolinę dwa kropka zero. Przed nieprzyjacielem.
Twój wróg kupił kopalnię.
Strażnicy niech biegną i toczą starcia. Pierwsze wpływy złota z kopalni, jak i od kowala, pozwoliły mi na dokupienie kolejnego kopacza. Jeżeli chodzi o naszych strażników, to sobie jakoś radzą i to jest istotne. Po chwili zamknąłem temat kopalni. Wróciłem do króla i uznałem, że jest to dobry moment na bohatera. Niech idzie, niech leveluje. Proszę bardzo, jak armia pcha się w bój za wolną Myrtanę. I to już. Wydaje mi się, że początkowa inwestycja w lepszy pancerz jest znacznie lepszym pomysłem niż broń. Jako gracz preferowałbym oczywiście oręż, ale my unikamy wszystkich ataków nieprzyjacieli. Z kolei N P C nie za bardzo to potrafią, a dzięki ogromnym statystykom i tak przebijają się przez obronę wroga. Lepiej by mogli dłużej ustać. Zresztą lepszy pancerz to zadawanie minimalnych obrażeń, kiedy nasz bohater ma ponad czterysta H P. No, życzmy powodzenia nieprzyjacielowi.
Nasz, nasz bohater zyskał poziom.
A magowie i tak mu nic nie robią. Dobrze sobie radzi i to najważniejsze. Dlatego dociśnijmy wroga do samego końca. Niszczmy mu armię, zarabiajmy ogromne sumy, wskutek czego nie stać go na ulepszenia, a ja co rusz kupuję nowe.
Dobrze.
Fajnie, kiedy to my walczymy trzy versus jeden, nie fajnie, kiedy robią to naszemu bohaterowi. Oj nie, niestety albo stety, nasi zwykli wojownicy niezbyt sobie radzą. Strażnicy ciągle na pierwszym poziomie, kiedy wróg ma już ich chyba na trzecim. Mimo wszystko wciąż wydaje mi się, że inwestowanie w bohatera jest znacznie lepszym pomysłem, ponieważ wróg dalej się nie przebija przez jego pancerz.
Nasz król jest atakowany.
Kupię mu lepszą broń, to tak czy siak będzie one-shotować nieprzyjaciela.
Bohater zyskał poziom.
No i po co ta inwestycja? I nawet dobrze, że nasi strażnicy nie niszczą wroga, ponieważ jest więcej expa dla bohatera. Proste. A im szybciej się wyleweluje, tym silniejszy będzie. To, co się stanie potem, no chyba nie trzeba tego tłumaczyć. Gdy bohater został ulepszony, wreszcie uderzyłem w magów. Teraz to dopiero ogromna armia pcha się do walki.
Nasz król jest atakowany. Pany.
Bohater szybko zdobywa poziomy, a że powoli zaczął zarabiać ogromną sumę złota, uznałem, że chyba możemy zainwestować w armię.
Nasz bohater zyskał poziom.
Z kolei magom zleciłem studia nad lepszymi runami. Piękny jest ten bohater, czas na zmianę broni na kuszę. Co się nie obejrzę, to nasz bohater jest na terenie wroga i niszczy ulepszoną armię nieprzyjaciela. No i właśnie, po co inwestować w armię, kiedy masz potężnego paladyna?
Po skończonych badaniach magowie mieli nową runę, może wreszcie będą przebijać się przez pancerz króla. Niestety kusza naszego bohatera ma jeden kłopot. Kiedy chce z niej strzelać do magów, w skrócie ma za krótki dystans i zasięg. Wskutek czego mag w niego wali kulami ognia, a ten stoi z tą kuszą i no biedny chłopak. Jak jeszcze biją go wrogowie, powiem tak, nie wygląda to za dobrze. Szczęśliwie zapisanie gry i wczytanie zresetowało naszego paladyna, po czym wyjął oręż i zrobił to, co należy do jego obowiązków.
Nasz bohater.
Skoro robimy ofensywę, to też trzeba ulepszyć magów.
Zrozumiano.
Bohater na maksymalnym poziomie.
Dobrze.
Ulepszyłem strażników, by łapali więcej ciosów na klatę, kiedy główny bohater zgarnie całą sławę dla siebie.
Nasz bohater.
Zrozumiano. Dobrze.
Nawet nie zdążyłem zobaczyć, jak nasz bohater niszczy króla oponenta. W każdym razie zwycięstwo jest nasze, Myrtana obroniona. Dajcie znać, co myślicie o takich modach jak ten i w sumie takich innych odcinkach jak ten. A my jeszcze się spotkamy.